Witam wszystkich serdecznie, jesteście na kanale na bata. Będziemy dzisiaj wędkować na bata i federa, raczej metodę. Może klasyka, ale nie metodę, bo mniej trzeba przerzucać. Ja dzisiaj chcę się bardziej skupić na bacie. Patrzcie, tu moje klamoty zniosłem i taką sobie miejscówkę wyczaiłem. Jest to ostatnie miejsce ogólnie z tej strony. Jestem na moim leszczowym zbiorniku, na którym ostatnio mnie burza przegnała. Ostatnio łapałem gdzieś tam właśnie, gdy burza była. A pokażę wam, kiedyś jak byłem mały, z 15 lat temu, przychodziłem tutaj z ojcem i łapałem na tym stanowisku. Dzisiaj średnio by to wyszło, no ale jedno obok. Patrzcie, tutaj mamy trzcinę, a z prawej strony tutaj jest zielka, czyli to jest taki odcięty teren. Więc mam nadzieję, że tu można przypolować na jakieś większe leszczyki, linki, karasie, może karpik, no zobaczymy. Super miejsce. A to jest dzisiejszy mój towar. Szybko sobie wstępnie domoczę zanętę i będę się rozkładał. Więc tak, wezmę sobie trochę wody. To jest moja główna zanęta pod bata. Więc tak, jest tak pół na pół ziemia, zanęta lin karaś, płociowa, trochę mączki z suszonych robaków. A później wam pokażę, co tam grubszego dodaję do tego. Na razie wstępne domoczanie. Spróbuję nie zrobić tego jak ostatnio, że to przemoczyłem, więc delikatnie zostawię to na 15 minut, zanim się rozłożę ze stanowiskiem, jeszcze minimalnie. Później też sobie przesieję raz przez sito. Pelecik dzisiaj pierwszy raz używam o smaku orzecha tygrysiego. Na razie go zaleję całego, to stoi z minutę, półtorej. A tutaj zanęta jest to czysta karpiówka waniliowa. To tak do smażenia na metodę. Przecież na początku spróbuję na sam pelet, tylko że pelet wymieszam grubo z kukurydzą. Tutaj na łowisku ryby są przyzwyczajone do kukurydzy i grochu. Grochu nie mam, więc i tak samo będę nęcił. Mam grubszy pelet do donęcania kukurydzą z bombem, tamponem albo szklanką, zobaczymy. No szybko kolejną zaletą tego stanowiska jest to, że jest zero falki. Patrzcie, tutaj mam trzcin, tutaj trzcin, z tej strony trzcin, chyba że wiatr był z tamtej strony, to coś tam by się tworzyło. No i są nasi przyjaciele, siema. Kurczę, ale lipka, straciłem śrubę od mojego cuzo. Chyba będę musiał dzisiaj jednak bez podestu łapać, a dlatego to wziąłem. Chociaż na tym stanowisku bym w ogóle tego nie potrzebował, bo są mniejsze drgania na feederze, na feeder armie, ale nie mam wyboru. Dobra, jednak mi się udało. Ta część tutaj coś w środku gdzieś uciekła na drugą stronę. To jest taki mały problem w tym cuzo, że tu nie ma żadnej blokady. Ta nakrętka musi być nakręcona, bo ona działa jak stoper dla tej następnej części. Ze względu, że zero falki mam tutaj na tym stanowisku, próbuję sobie spławik z flagmana 0,6 grama. No, powiem wam, że dzisiaj mamy pierwszy dzień takiej pięknej pogody po tych dwóch, trzech tygodniach. Trochę deszczu mieliśmy w ostatnim tygodniu. Ja tutaj sobie muszę troszeczkę o 10 cm skrócić ten zestaw. Zazwyczaj ja robię tak, mam taki odnośnik koło domu, nie rozkładam bata, żeby robić zestawy na tą ósemkę, ale akurat tu 10 cm było za długo. Patrzcie, dotąd gdzieś mamy przyponik, tu jeszcze mi zostanie z 40 cm, ale przypon mam z 15 cm, więc tak trzeba zawsze zostawić 26 cm luzu, żeby po prostu było przyjemnie ryby holować, prosto do rączki, żeby trafiały. Dzisiaj na razie zacznę bardzo cieniutko 0,09 na bezzadziorowym drenanie numer 18. On jest u mnie bardzo znany i lubiany na kanale. Takie maleństwo. Zobaczymy, jak coś to później zmienię. To jest taki kolor złoty. Ja zazwyczaj lubię te red roache czerwone. Dobra, będę sobie gruntował na bacie. Założyłem gruntomierz. Musiałem założyć okulary, bo normalnie taka patelnia jest, cały spociłem. Tylko tutaj rozstawiałem się. Plan jest taki, rzucam tutaj przed siebie, tylko wybadam Po szerokości, jaki mamy gruncik. No i już widzę, że mały. Tutaj spławik się pojawia, a mam nastawione, ja wiem, z metr. Tutaj po lewej chciałem fendera rzucać. Nie no, tu nie może być głębiej, bo jest jeszcze bliżej trzciny. Tak, nie jest głębiej, więc na płyciźnie się będziemy łapać. No trudno. Z prawej bardziej też płytko. Pewnie jakbym rzucił tutaj na trzciny, czuję, że będzie minimalnie głębiej, ale nie, to samo. Więc płycizna. No dobra. Nie no, dzisiaj testuję tę miejscówkę, na pewno stąd nie będę uciekał. Łapiemy na płyciźnie, trzeba być cicho. Tutaj ile na rybku. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tu po prostu mnie zachęciła ta dzicz i spokój. O kurczaczki, strasznie płytko tutaj mamy. Teraz mam nastawione z 75 centów. Oj, oj, oj. To jest niepokojące, powiem wam. Kurczę, nie chcę już mi zmieniać tego stanowiska. Dzisiaj muszę tutaj spróbować. Z gruntu się nie boję o taką płyciznę, bo nawet lepiej zazwyczaj się rzuca tak podcinki na płytko. Ale ten spławik to tak troszkę średnio. Ojejku, jejku. Żadnego tutaj dołka też nie ma wcześniej? Zaraz trzeba sobie tutaj przybadać. Nie, cały czas mam spławik pokazany, a grunt mam nastawiony, ja wiem, 65-70 cm. Ojejku. Może trochę więcej. Przesadziłem, teraz mam 75. Dobra, jak będzie mniej niż pół metra, no to <laughs> chyba stąd pójdę. No teraz mam tak 55-60 cm max. No nie, wystaje jeszcze troszeczkę. Myślę, że już tutaj zarzucę. To się cały schowa, tylko że trzciny mi będą zasłaniać i nie, to samo. Ja pierdzielę. Wiecie co? Idę szybko. Zobaczę jedno stanowisko obok. Tu się prezentuje. Jest dosłownie 15 metrów. Tu coś wyczuwam, że spokojnie będzie go zakrywało. A też jest fajne dojście do trzcinek z federa. Tutaj wszędzie są zielka. Tego tak nie widać. To jest tak odgrodzone właśnie. Tak, tutaj nam spławik tonie. Wiecie co? Chyba tutaj się przesiądziemy. Jeszcze spróbuję zwiększyć grunt, zobaczę, jak to wygląda. Tak, zdecydowanie głębiej. Przesiadamy się. Tylko się wygruntuję, żeby wiedzieć. 40 cm głębiej niż tam. I tutaj mamy też fajne zielka po lewej, a federkiem możemy tam rzucić. No nie wiem, może kiedyś też sprawdzę tamtą miejscówkę super płytko, ale moim zdaniem jest minimalnie za płytko, żeby jakieś większe ryby na spławik tutaj chytać. Najpierw sobie domoczę zanętę do końca, od razu podnęcę bacika i dopiero będę przynosił cały sprzęt. To jest szybkie przenoszenie. Tak. Zobaczymy, jaką tu mamy kleistość. A, minimalnie jeszcze za mało, ale tak, dodamy tu kukurydzę, więc ona już też nam domoczy. Wszystko. Jeszcze ma śluz ta kukurydza, bo to jest z ostatniego wędkowania. Już parę dni. Pinka. Sieję sobie na sicie z tych wiórów. Pinka poleci tu cała. Kastery też dam tutaj całe. Później po prostu jak coś to na haczyk sobie gdzieś stąd będę wyjmował, bo ja zazwyczaj tak na kukurydzę łapię i jednego rubinowego robaka. Tutaj właśnie je mam. Tak mi zostało z ostatniego wędkowania. Zamroziłem je. Większość tu wsypię, tylko zostawię sobie na haczyk troszeczkę. Więc tak, dzisiaj tak pójdzie na około 40 metr. Pamiętajcie, zawsze sobie sprawdźcie, czy równiutko Przelotki wam idą. To jest najważniejsze w takim dystansowym łowieniu. Zawsze być lepiej przezornym i zapobiec jakiemuś splątaniu czy przerwaniu żyłki, stracie całej metody. A i dzisiaj sobie spróbuję łapać tak jak ostatnio, szerszym sposobem nadgającą wędkę. Będę rzucał tam podcinki, więc od razu sobie zakładam spomba, później już sobie zaklipsuję. Coś takiego, tylko chciałem bardziej w lewo. Odkręcę jeszcze sobie. To nie musi być aż tak strasznie punktowo. I założę klipsa teraz. Minimalnie dalej i w lewo. Dajemy następny. Nie tu jakoś super dużo. O, było zaplątanie, na to trzeba uważać, bo łatwo można stracić zestaw. O, za wysoko poszło. Ale nic, spróbuję się poprawić. Trzymam ze 3 spomby. Mocniej i niżej. O tak. Tu wiadomo, będzie łatwo rybie iść w lewo w te chwasty albo tam trzciny, no ale spróbujemy. Kto nie próbuje, ten nie pije. Dwa spompki nam zostały. Minimalnie za blisko. Kurczę, powiem wam, że boję się tą wędką machnąć strasznie mocno. Co ja tu mam? Nie, mam żyłkę główną 0 do 22 na tym. O, tak. I na klipsie. Dobra, już się nie mogę doczekać na baciku, co tam się będzie działo. Ostatni spombik leci. To resztkę wsypię tutaj do peletu. No nie, szczytówa nam się połamała. Najtwardsza szczytówa z zestawu. Nie mogę w to uwierzyć. Masakra po prostu. Mam zestaw jakieś szczytówki, ale lżejsze. No i wszystko muszę cały zestaw przekładać. Dobra, więc tak. Muszę te szczytówki, to końcówki zdjąć. Muszę sobie kupić twardsze szczytówki do tej wędki. Wyjąłem sobie te szczytówki. Jak będzie super źle, to zmienię po prostu na inną szczytówkę. A tu mój ostatni spomb wylądował. Nie wiem jak, ale dobra. Więc łapiemy. Koszyk 30-gramowy szukam. Wkładamy sobie. Na razie spróbuję czysty pelecik z domieszką właśnie tej kukurydzy i tego grubszego peletu. Tak. Tylko bez szczytówki to tak może być średniacko. Wreszcie to, na co czekałem, bacik. Zdejmuję gruntomierz z niego. Na początku założę jedną małą kukurydzę z pineczką, tą rubinową. Zacznę może od miodowej kukurydzy. Dzisiaj nie zapomniałem, wziąłem ze sobą tą moją miodową i czosnkową. Ciekawe, jak to się jeszcze trzyma. Robiłem ją pewnie 2 tygodnie temu, ale zawsze po wędkowaniu daję ją z powrotem do lodówki. Pachnie takim sfermentowanym miodem. Na razie wszystkie śruciny umieściłem tutaj na dole, żeby szybko spławik tonął. To jest spławik 0,6 grama, więc on i tak nie stwarza dużego oporu rybom. Dość sporo. Tu ryby to lubią. O, mini leszczyk. Patrzcie, co to za leszczyk. Dobra, ja zmieniam zestaw na bacie, bo ten to po prostu by mi oczy wysiadły. Cały czas muszę się tam gapić co chwilę. Trudno tak skupić uwagę na tym i na feederze, jak tam tylko kropka wystaje.
Kurczę, dwóch panów mnie tutaj zmartwiło. Ja ich obu słyszę, ale dzwonili do siebie. Tutaj koło mnie siedzi drugi, kilka stanowisk dalej. Dużo już się zbierają, tam godzinkę sobie dają. Że nic, bez ryby. Dobra, bat gotowy. Wcześniej tam sobie zapisałem grunt, na którym łapałem. Jest to 145 cm, 1,45 m. Przyzwoita głębokość jak na ten zbiornik dla mnie. Dzisiaj więcej przygotowań niż nauki. Oj, <laughs> niż łapania. Na federa założę sobie pomarańcz pływającego waftersa. Na spławiku wrzucę sobie pinkę do tej jednej kukurydzy. Mam nadzieję, że zaczniemy coś odławiać. Przynajmniej jakieś płoteczki. Albo mi się wydaje, albo popuszczenie na federku. Zobaczmy. Wydawało mi się. Czy popuszczenie było, ale raczej ryba tego nie spowodowała. Ostatnio tutaj złapałem karpia, jak burza była na białego waftersa. Kwaśne masło, więc czemu by nie spróbować? Słabizna. Widziałem to w dużo bardziej optymistycznych barwach. Jak się tutaj rozkładałem. O, branko na spławiku było. Dobra, szybka decyzja. Szybko przegruntowuję sobie jeszcze raz bata, bo zmieniałem te zestawy i pewnie nie jest tak dokładne. I donęcam. I wtedy już jedziemy na grubo. Zestaw wygruntowałem. Takie dość domoczone będą. Więc nie będę ich tak mocno ubijał. Dzisiaj falki też nie ma. Blisko w miarę. Takie duże, masywne kule walne ze trzy. No jak to do dzisiaj coś połapać. Dwie mi stykną. Jak coś się później będzie działo, to będę reagował. Zakładam na razie samą kukurydzę. Może tym razem spróbuję na czosnkową. Nawet nie chcę jej wąchać. O Jezu, czuję tutaj. I te dwie kulki polecą. Nawet powiem wam, że za blisko. Będę musiał tutaj podciągać. Albo sobie zrobię jeszcze jedną kulkę mniejszą, którą rzucę tam troszkę dalej, żeby było w miarę tak fajnie to rozproszone. Jeszcze jedna minimalnie dalej. Mamy kolejną mini rybkę, tym razem malutka płoć. O, sama się odpięłam tutaj pod krzesło. Trzeba jechać z ratunkiem, ale takie malusieńkie branie było. O, zaraz sama wskoczy do wody. O, Jezu, jeszcze zaczepiłem. Nie, dobra, odczepiło się. Tak, sama wskoczyła do wody. <laughs> Tam sobie poszła. No i fajnie. Dobra, przyszło mi teraz do głowy, żeby na feeder, gdyż było nęcone peletem o smaku orzecha tygrysiego, założyć dumbbellsa o smaku orzecha tygrysiego. Dość późno mi to przyszło do głowy, ale warto i teraz spróbować. Nie, tak szczerze to ja zazwyczaj mam te swoje 3-4 smaki ulubione, które najpierw próbuję. Jak idzie, to idzie, a jak nie, no to wtedy trzeba kombinować. Tu jakieś małe zaplątanie było, ale pachnie ładnie. Teraz sobie dodałem trochę zanęty do tego peletu, żeby trochę więcej zasmużyć. No i też tamto miałem tak minimalnie, minimalnie przymoczone. Więc teraz po odbiciu wygląda to tak. Jeszcze leciutko ścisnę.
Ale bombka poszła. Tu na samą kukurydzę teraz zauważyłem, że małe rybki pinkę mi tam właśnie biorą te małe, a jak założyłem kukurydzę, to tylko gdzieś tam skubią. Ładnie teraz poszło. Ciężary wam powiem. Mamy godzinę 18:10, tu mały leszczyk, no i ciężko. Zakładam co chwilę jedną kukurydzę i robaka, czasem kostera. Cały czas jakieś maleństwa biorą. A gdy zakładam samą kukurydzę, to tylko jakieś małe stukanie. Dobra, zwiększam minimalnie grunt. Teraz robię ze styku. Podwyższę sobie z 2 cm. Zobaczymy, czy przyniesie to jakiś efekt troszkę większej rybki. O! Miałem minimalna bramka na feedera. Kurczę, mała ryba, pewnie leszczyk. Ach, chociaż tyle. Coś wzięła. Założyłem minimalną tą kulkę 6 mm pannetonę. No jest. Zawsze coś, nie? Może coś się ruszy w tej ostatniej godzinie. Oj, na spławik też na dwie kukurydzki. Czekajcie. Coś mi zanurzało. Założyłem właśnie dwie kukurydze. Tu widzicie, ta mała kuleczka. Pannetone pływający. Wafters. Dobra, strzelę sobie lekko kukurydzę, już mi szkoda tam zanęty. Jak większe ryby nie podeszły. Może tak uda się coś zwabić większego. Przynajmniej jakieś większe płocie by pobrały. Leci sobie tam pan. Chociaż tyle sobie pooglądam. I zawraca. Panie, nie spadnij na mnie. Ej, przestańcie im płoszyć ryby. No, melduję się z rybką po dość długim czasie. Dobra, przerzucimy też sobie feedera. Założę większy rozmiar pannetone, ten 8 mm. Kaczka. Spadła. Patrzcie, spróbuję w nią strzelić. Tutaj obok niej. I dziabnęła. Jeszcze jedna. Takie w zanęcie. Tutaj. I dziabnęła. Lepsza zabawa niż wędkowanie. Patrzcie sobie strzał jednym ziarnkiem kukurydzy. Pełn. Ło, to daleko. Dobra, styka. Szedłem na mały spacer. Kurczę, patrzcie. Żałuję, że <laughs> opuściłem wcześniej to stanowisko. Tu pewnie bym coś więcej złapał. Niewiele więcej, ale więcej. <laughs> Ogólnie to patrzcie, jaki jest zachód słońca fajny.
Wpadłem na pomysł, żeby podrzucić kulkę peletu mojego federowego oraz kulkę tej karpiówki. Nie wykorzystałem tego federa. Liczę na fart, że zwabię jakąś większą rybę pod bata. Lekkie przynurzenie miałem na spławiku. Pinka zdjęta, została sama kukurydza. Podsumowanie dzisiejszego dnia. Ryba na kukurydzę. Mini, mini płoć. Ale patrzcie, jak się prezentuje. No i czas się powoli zbierać. Słabizna. Dobra, ja się będę zbierał. Założę miodową kukurydzę na koniec. Na federze może też zmienię, bo waniliowa kulka teraz tam jest. I tak jak wszystkie inne, bez efektu. Kurde, ta miodowa to już nie wiem, czym ona pachnie. Tutaj sobie trzy kulki zrobiłem, jak widzicie, do zamrożenia. Nie wykorzystałem ich dzisiaj. Na koniec jeszcze zacząłem składać, pomyślałem, że biała czekoladka będzie pasowała na zakończenie dzisiejszej sesji, więc szybciutko zwijam. Czekoladowy smak w kolorze białym. Dumbbells. Tutaj sobie bardziej zablokuję za przelotkę, żeby gdzieś mi wędy nie porwało i blokuję sobie hamulec. Dobra, wyjmę siatkę, w której jest prawie nic. Dzisiaj to już naprawdę nie powinno być rozkładane. Nawet nie będę wyliczał, patrzę. Same płoteczki, szczyki małe, 15 może rybek. I to wszystko. Kurde, ale ptactwo robi hałas. Miłe, relaksujące zakończenie filmu. Pooglądajcie sobie wędrującą kaczuszkę. Na razie. Hej!